Mylisz się, moja droga, mam go w garści. Zresztą nie tylko jego. Wszyscy tutaj jedzą mi z ręki.
Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Dotyczące śmierci króla?
Śmierci Geralta.
Mówiłaś Geralt? Jaki Geralt?
Z Rivii, kurwa. Jak żyjesz?
Jak stonka. Siedzę cicho, nie rzucam się w oczy i wpierdalam kartofle.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Ech, jak romantycznie.
Spierdalaj.
Pan Skurwiel czeka na ważnych gości. Wynocha, wy... Nie.
Wypierdki!
Z drogi, łajzy, bo tak wam skujemy gęby, że nawet w kuternodze Katarzynie nie będą was przyjmować.
Coś ty powiedziała?
Spierdalaj, nie rozumiesz? Za dużo sylab?
Witaj, Junior. Przyszedłem pogadać.
Zrobię wszystko, co chcesz.
Na początek zadam kilka pytań.
Wszystko powiem.
Szukam pewnej dziewczyny i trubadura. Wiem, że się z nimi widziałeś.
Dziewczyna? Jaka kurwa...
Chcesz mnie zabić, a nawet mnie nie znasz. Niedobrze. Będę musiał cię ukarać, ale nie zabiję cię. Obetnę ci ręce. Obetnę je wam wszystkim.
Kurwa! Jebał cię pies! Dwóch zdań z człowiekiem nie zdążyłem zamienić! Sprowokował mnie.